Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak ja rozbieram tak zwane isostaty, izostaty, jak zwał, tak zwał. Robimy dalszy etap prac, jeśli chodzi o Radmora, tak zwanego serwisu jakiegoś w Gdyni. Tutaj, tak jak widać, tak on wygląda. Jesteśmy w tej chwili u mnie w tak zwanej kanciapie. Nie daj Bóg, jak mi tu strzeli jakaś sprężynka, to szukaj wiatru w polu. Na szczęście jestem przygotowany, mam tutaj w razie czego jakiś zapas akurat do tych naszych isostatów polskich, części zamiennych. Czyszczenie tych isostatów to już jest przedostatnia czynność przed kompletnym złożeniem w całość. Zostanie mi jeszcze montaż opóźnionego <laughs> zapłonu, montaż opóźnionego załączania kolumn. Pokazywałem Wam w jednym z poprzednich odcinków tego typu układ, a który jest bardzo fajny, kompaktowy, ale odezwał się do mnie Maciej M., którego dane widzicie, mam nadzieję, że się nie obrazi, który przysłał mi jego rozwiązanie, które jak widać było mniej więcej w 2012 roku zaprojektowane. Maciej M. to jest człowiek, którego dużym szacunkiem darzę, człowiek, który zaprojektował i wykonał stereodekoder w oparciu o, powiedzmy, że prawie że najnowszą technologię, zaadoptował rozwiązanie do Radmora. Stereodekoder nie wymaga żadnego strojenia i jest ogólnie bardzo fajnym stereodekoderem. Natomiast pamiętacie, robiłem kiedyś testy jego stereodekodera i poprawnie zestrojonego stereodekodera Radmorowego. No i tak jak widzieliście, wyniki wyszły w zasadzie bardzo podobne. Wniosek z tego, że Maćka stereodekoder, można powiedzieć, że jest silnikiem od Mercedesa, który próbujemy przeszczepić do Syreny i niestety, mimo że silnik może być Mercedesa w Radmorze, to jednak, tak jak w przypadku Syreny, najsłabszym ogniwem są przeguby, które nie wytrzymują <laughs> nawet przy montażu oryginalnego silnika. I tu mamy podobną sytuację. Nowy stereodekoder jest genialny dla tych, którzy nie chcą stroić i chcą mieć święty spokój w dłuższym okresie czasu z tym, że nie trzeba do nikogo oddawać na regulację stereodekodera. To oczywiście jak najbardziej godny polecenia. Ten stereodekoder jest. Natomiast tutaj Zamontujemy w tym egzemplarzu Radmora zamiast tego opóźnionego załączania, zamontujemy to opóźnione załączanie kolumn. Przy okazji oczywiście ta płytka ma zabezpieczenie i dlatego się nazywa nie bez kozery Multi Protector. To jest wersja 1.3. Zobaczcie, jak jest pięknie polutowane, po prostu rewelacja. No tam tutaj widzę, że jakiś włosek się znalazł. Natomiast, bo płytka jest zabezpieczona roztworem kalafonii, tak mi się bynajmniej wydaje. Natomiast zastanawiam się cały czas nad rezygnacją z tego typu połączeń, dlatego że niestety życie mnie bardzo mocno, jeśli chodzi o tego typu połączenia skręcane, skopało, jeśli można tak powiedzieć, bo zbyt dużo problemów w życiu miałem z tego typu złączkami. To się gdzieś po jakimś czasie luzuje, robią się jakieś tam problemy i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wiem, czy nie wylutuję tych złączek i nie wylutuję się bezpośrednio przewodami w płytkę, ale nie o tym miał być dzisiejszy odcinek. Zaczynamy demontaż isostatów. Ja ich nie będę tutaj wylutowywał z układu, zdemontujemy tak jak są. Przy okazji pokażę Wam jedną rzecz. Tutaj widać, że nie wiem, coś się z tym działo kiedyś, coś jest wygięty, ten zaczep, ten powiedzmy, że uchwyt, który nam tu trzyma tą blaszkę w stosunku do obudowy izostatu. Poza tym ja już trochę wyprostowałem, ale któreś z tych złącz było tak wygięte, że praktycznie chyba zwierało. No niestety te nasze isostaty są wykonane niezbyt dobrze. To, że tutaj widzicie trochę śniedzi, to jest mało istotne. Tak naprawdę ja to potem już poza kadrem, jak skończymy główną część, trochę jeszcze poczyszczę. To nie ma absolutnie żadnego wpływu na działanie isostatu. Zaraz zobaczycie, jak ja go robię, jak ja je demontuję i może czegoś się ciekawego dowiecie, a może niekoniecznie. W każdym razie bardzo cenna uwaga jest taka, zobaczcie, zawsze przed demontażem jakiegokolwiek elementu ja staram się zrobić zdjęcia, nie wiem, narysować na kartce, bo niestety z pamięcią to tak jak już Wam kiedyś mówiłem, moja pamięć jest jak pamięć złotej rybki. Jestem w stanie tylko przez chwilę pamiętać. Tu jest ważna uwaga, że mamy blaszkę, która wchodzi nam w trzpień. Tak patrzę, że nie mam akurat żadnego isostatu, żeby Wam pokazać, no ale nieważne. I klawisz jest zamontowany na takim elemencie plastikowym i ten element ma wypustkę. I ta wypustka musi nam wejść w ten element, powiedzmy zabezpieczający, tak go nazwijmy, że to jest coś a la zeger, ziger, zeger, siger, w zależności od tego, w którym regionie Polski jesteśmy. Jak to zdemontować? Trzeba wcisnąć przełącznik, przekręcić go o 45 stopni i próbować wyjąć. No widzicie, nawet trochę więcej mi się przekręciło niż o 45 stopni. Wniosek z tego, że coś tutaj jest nie tak. Ja poświecę Wam latarką, może będzie widać. Zobaczcie, w każdym razie jest powiedzmy otwór o przekroju kwadratowym i ten otwór o przekroju kwadratowym w stosunku właśnie do tej blaszki jest przekręcony o kąt, no powiedzmy, że to jest 45 stopni, dlatego montaż i demontaż to jest właśnie wciśnięcie, delikatne przekręcenie o kąt 45 stopni i wyjęcie. Oczywiście zrobiłem to trochę nie do końca tak jak trzeba. Warto najpierw zdemontować tą blaszkę. Przy okazji to, co Wam mówiłem, już mi się zaczyna wszystko rozpadać w rękach, no ale ponieważ akurat, tak jak mówię, mam te elementy, więc to nie jest dla mnie duży problem, nawet gdyby coś uciekło. Tylna blaszka, która jest elementem konstrukcyjnym i trzyma nam równoległość tych dwóch przełączników, wyłączników, jest zabezpieczona na zasadzie takich kawałków blaszki, które są po prostu zagięte. Trzeba je wyprostować. Ważne, żeby nie kręcić tymi przewodami w nieskończoność, bo one się w końcu ukręcą i możemy zsunąć te blaszki. Tak jak Wam mówiłem, one są, widzicie, tutaj takie zaczepy zrobione. Wysuwamy blaszkę i możemy zdemontować isostat. Kolejna bardzo ważna rzecz to są blaszki, które zaraz tu nam się zaczną wyłaniać z tego isostatu. Musimy je albo trzymać, albo w jakiś sposób zabezpieczyć. No i przede wszystkim musimy zapamiętać, w jakim one są położeniu. One są, po pierwsze, tutaj na górze mamy wycięcia, w które wchodzi bolczyk ustalający. To ja Wam potem go pokażę, bo oczywiście już go gdzieś zdążyłem odłożyć. No może ja sobie to wypuszczę. O, on tutaj z drugiej strony oczywiście wchodzi. No i już wiedziałem, że mi poleci. No i oczywiście poleciał. Nie, nie poleciał. Jeszcze się nie zgubił. Wezmę go. No widzicie. Przy kamerze, jak się człowiekowi ręce strzęsą. O, i on się tutaj przesuwa po elemencie, który jest wycięty i w zależności od tego, gdzie on wejdzie, tutaj ma jeszcze takie zagłębienie, to isostat jest w pozycji załączonej bądź wyłączonej. Dobra, odkładam na bok, bo za chwilę będzie nieszczęście. Te przełączniki już były chemicznie myte, natomiast teraz zostało mi tak jakby je doczyścić, przesmarować i złożyć. Także one nie są tutaj brudne, natomiast ważne jest to, że zobaczcie, ja Wam pokażę, jak ja czyszczę same blaszki. No, musimy zmienić plan delikatnie.
Kładę sobie kawałek papieru, to może być ręcznik papierowy, i trę blaszką o tutaj kant. No, przepraszam Was, że taki kadr. I to wystarcza, żeby tą blaszkę wyczyścić. Ona już, tak jak mówiłem wcześniej, była spsikana preparatem i całe wnętrze isostatu. I zobaczcie, ona zostawiła nam tutaj takie dwa ślady brudne. Tutaj już w tym momencie jest wypolerowana i ja z tym nic więcej zupełnie nie robię. Oczywiście pozostałe elementy blaszki też można wyczyścić, ale nie trzeba, wręcz nie wolno żadnego papieru ściernego używać, ani nic, dlatego że jak ta blaszka będzie dosyć porysowana, to ona nam po prostu przy przełączaniu będzie trzeszczeć. Oczywiście jeszcze można ją wcześniej alkoholem, izopropanolem umyć, ale ona też już była płukana, całe wnętrze isostatu też po spsikaniu środkiem czyszczącym było wypsikane alkoholem izopropylowym, izopropanolem mówiąc krótko. I tak wygląda blaszka. Patrzę, gdzie on mi ostrość łapie. No, widać delikatne ślady już z użycia, nie jest to nowe. Jeszcze to możemy trochę wytrzeć i powinno być dobrze. Ok, czyli pierwsza część jest za nami. Przechodzimy do drugiej części. Bierzemy wacik. Jeszcze raz używam. Tu możemy sobie najpierw ten wacik wyprofilować. Go trochę w kwadrat wyprofilować. Czasami to coś daje, czasami nie. Nie ma to znaczenia. Trochę popsikamy środkiem, który już widzieliście. Zrobimy sobie, tak to się nazywa. I tak jak zawsze powtarzam, to jest tylko środek, który ma nam wymyć, wyczyścić. Nie można go zostawić niewypłukanego. No i sobie czyścimy. Oczywiście waciki są pierwszej klasy, więc wacik już się zdążył rozpaść. Zaglądam do środka, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, to już jest kolejny etap mycia i czyszczenia tego izostatu. Teraz jest z rozebraniem tak zwanym, więc To już powinno być wystarczające. Przy okazji pokupowałem sobie trochę takich butelek ze strzykawką, akurat tym jest izopropanol. Niestety jak typowy wyrób chiński, cieknie po boku. Trzeba będzie jakiś uszczelniacz zrobić. No i teraz to, co mówiłem, po zastosowaniu, widzicie? <laughs> Po prostu leci każdą dziurą, no ale to raz się trafi lepszy, raz się trafi gorszy. No i czyścimy. I tak jak mówiłem Wam, nie czyścimy w środku żadnym niczym metalowym, żeby nie zniszczyć tych powierzchni. Czyścimy. Ok, teraz może nam to sobie odparować. Co nam pozostało? Pozostało nam wyczyszczenie, jeśli można powiedzieć, osi. Nie wiem, czy to jest dobre. Oczywiście to nie jest jakieś bardzo brudne akurat, więc wystarczy w ten sposób. Czasami jak widzę, że są jakieś stare zanieczyszczenia, brudy, to po prostu biorę pędzelek i albo izopropanol, albo ten cif, który Wam pokazywałem, myję, czyszczę, natomiast tu wygląda całkiem przyzwoicie. Już pozwolicie, że poza kadrem to doczyszczę. No myślę, że już jest całkiem nieźle. Ok, no i teraz podstawa, to musimy pamiętać, jak to było. Patrzę, czy już mi się oderwał przełącznik, ale jeszcze nie. Jak to było złożone. Pamiętajmy, że jeśli tu mamy otworek, to blaszka musi iść od tej strony element i to tak będzie pracowało. No i teraz biorę trochę smaru. Tylko widzicie, troszeczkę smaruję elementy plastikowe, tutaj bez jakby, to jest smar, który się nadaje zarówno do, o widzicie, nie widzicie, do elementów plastikowych, jak i do styków. On jest nieagresywny i myślę, że przez długi czas będzie działał poprawnie.
No i teraz jeszcze trzeba pamiętać, który wacik, na którym waciku, który specyfik był naniesiony. No dobra. No i znowu muszę sobie przypomnieć, że to było tak. No i najgorsza rzecz, czyli składanie blaszek. Tej czynności nienawidzę, ale tak samo nienawidzę czynności przy składaniu sprężynki. Ok. No i teraz chwila cierpliwości. No i udało nam się to złożyć. Jeszcze tu możemy odrobinę smaru. Znowu na blaszki. Zaraz mi to wszystko strzeli i rozpadnie się. Dobra, najwyżej ja go poza kadrem jeszcze poprawię, ale mniej więcej tak to ma być. No i składamy dalej. O, tutaj widzicie ten bolczyk, on musi wejść w to swoje wgłębienie. No i patrzę, że coś... Ach, bo to jest zależne. Dobrze mówię? Nie, niezależne są. Dobra. Rusza się. Teraz tutaj te dwie blaszki, które były założone, ja je ręką przecieram. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, to już było myte, bez rozbierania. Teraz tylko kwestia. No i ta oczywiście, powiedzmy, że mosiężna blaszka musi najść na ten bolczyk, ten trzpień. No i możemy sprawdzić, czy przełącznik działa. No i to, co najgorsze, to co zawsze, <laughs> czego zawsze nie lubię, tak jak Wam mówiłem, zawsze mam problem z założeniem tej sprężyny. Oczywiście pewnie w fabryce mieli jakiś przyrząd. Słabo to się robi na wizji. Ale ogólnie bez kręcenia filmu wcale nie jest lepiej. No dobra. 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 Musimy niestety wyjąć ten trzpień. Ach, uwielbiam to.
Dobra. No i brakuje jeszcze jednej ręki niestety. Dobra, musimy go wyjąć jeszcze raz. Można to zrobić jeszcze inaczej. Spróbujemy to zrobić troszeczkę inaczej, bez blaszek. Blaszki zaraz założymy. Przy okazji pokażę Wam dwa sposoby. Przez to, że kamera niestety jest przede mną, to dosyć mocno mi ogranicza ruchy. Dobra. Doginamy. Puszczamy. No i teraz ta druga wersja składania elementu. Musimy ustawić go w takiej pozycji, żeby był dłuższy. Tak, tak. Teraz jest dłuższy. No i spróbujemy to mimo wszystko zmontować. Jednak trzeba będzie użyć pensety. O. Dobrze, zobaczmy, czy tutaj pazurki tej blaszki muszą zajść na tą stronę. Sprężyna nie może być pod spodem, musi być na wierzchu. Sprawdzamy. Możemy jeszcze zobaczyć, czy blaszka dociska. Sprawdzamy, czy działa. Tu oczywiście jeszcze do wyprostowania. A to jeszcze przed samym montażem w układzie jeszcze będę. Jeszcze to zobaczcie, jeszcze można podczyścić te styki. One, mówię, jeszcze na samym końcu zostaną podczyszczone, tak jak Wam mówiłem. Teraz tylko, żeby pokazać, że to schodzi. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, ja nie będę wcale z tych pinów starał się robić nówki sztuki nieśmiganej, dlatego że nie ma sensu. No i ostatni element to jest sprawdzenie rezystancji. Tutaj nie wiem, czy zrobimy. Zawsze wolę zrobić to teraz, niż robić to później, dlatego że czasami bywa tak, że bardzo psikuśnie może nam to potem w układzie się zachowywać. Miernik, sprawdzamy, jaka rezystancja przewodów, jakieś przewody 0, powiedzmy 64 ohma, jeszcze raz 0,66 powiedzmy. No i sprawdzamy poszczególne pary styków. 0,66, czyli rezystancja tych styków 0,66. A tutaj muszę docisnąć. No, jak widać jest ok. Po załączeniu rezystancja styków bliska rezystancji moich przewodów pomiarowych. W ten sposób jedna część isostatu jest wyczyszczona. To zostanie jeszcze wszystko tylko doczyścić, ale to już tak jak mówiłem, zrobię to poza kadrem. No i założenie tego elementu, czyli przycisku. Widzicie, musi być przekręcony o kąt 45 stopni. Pyk, wskoczył na swoje miejsce. Jest tak jak powinien być. Ładnie obejmuje. Zrobimy zbliżenie. Jak zwykle wy będziecie na kamerze lepiej to widzieć niż ja. Blaszka obejmuje ten wystający, ustalający element. I myślę, że tak wyczyszczony izostat będzie przez jakiś czas działał. Oczywiście to nie jest wieczne, tu nie ma się co oszukiwać, to nie będzie działało przez następne 30 lat poprawnie, ale na pewno jakiś czas będzie spokój. Jedna ciekawostka już taka na koniec, może zrobię takie trochę oddalenie planu. W Radmorach spotykałem się z różnymi wersjami tymi isostatami. Jest napisane isostat, czyli prawidłowo chyba się powinno mówić isostatami, natomiast oczywiście w różny sposób w nomenklaturze, tak jak to narzędzie, mówi się penseta, pinceta, penceta, penseta. Też już nawet szukając nawet na Allegro, to tych nazw jest bardzo dużo. Spotkałem się w Radmorach z różnymi isostatami. Niektóre są, tak jak te, niezależne od siebie, czyli mówiąc krótko, obydwa mogą być wciśnięte, obydwa mogą być wyciśnięte, czyli to jest wersja pracy niezależna. Natomiast spotkałem się też z wersją zależną. Zależna, czyli jak jeden jest wciśnięty, to drugi wyskakuje. Jak wciskamy ten, to ten wyskakuje, czyli one pracują na przemian i to się mówi, że to są isostaty zależne. Przyznam szczerze, nigdy nie udało mi się, a też nie ukrywam, że nie drążyłem jakby tematu, dlaczego tak jest, dlaczego w jednych egzemplarzach jest tak, w innych jest inaczej. Czasami rozbierałem te isostaty i wymontowywałem. Tutaj są takie wtedy blaszki, które nam powodują, że one są zależne od siebie.
Do tej pory nie udało mi się nigdzie tej informacji potwierdzić, zweryfikować, dlaczego tak, a nie inaczej. Jakoś, tak jak powiedziałem, nigdy mnie to nie interesowało. Ja jestem typem człowieka, który ma naprawić i nie zawsze ma zbyt dużo myśleć i rozwodzić się, bo to nie prowadzi czasami do pozytywnych skutków, więc tak czasami bywało. Kończąc powoli temat izostatów, już w tym egzemplarzu pozostałe trzy zregenerowałem, wyczyściłem, przesmarowałem w ten sposób. Teraz biorę się jakby już za ten drugi, już nie będę Wam tego pokazywał, bo myślę, że to jest niezbyt ciekawe. I w kolejnym kroku będę montował opóźnione załączanie kolumn. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym uda mi się to zamontować i ostatnim krokiem, ostatnim etapem będzie strojenie, no i już dopieszczenie. Programator z grubsza, powymieniane stroiki, które były w najgorszym stanie, wstępnie przetestowane, ale oczywiście podczas jeszcze strojenia regulacji będę to jeszcze sprawdzał, regulował. Jeśli trzeba będzie, to wymienię i myślę, że wreszcie będzie koniec tej sztuki, bo tak jak widzicie po filmach, sprzęt jest tak długo u mnie, że to już po prostu zakrawa o jakiś dramat. Ilość godzin włożonych w taki egzemplarz po prostu dawno przerosła jakiekolwiek <laughs> sensowną ilość. Wbrew pozorom tu godzinka, tam godzinka i tych godzin już nazbierało się bardzo dużo. Już nawet chyba przestałem liczyć. Mniej więcej do pewnego momentu to zliczałem, ale chyba już się poddam. Tyle, żeby nie zanudzać. W kolejnym odcinku pokażę Wam prawdopodobnie, jak ten montaż opóźnionego załączania kolumn wygląda, a tymczasem to wszystko. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć.